Dzień dobry. Mam nadzieję, że nie słyszycie, jak sąsiad wierci. Bo na parterze jest remont, z tego, że mieszkam na ostatnim piętrze. Przyszła, a robimy unboxing. Tu. Chyba słyszycie. No sorry, nie powiem teraz. Pani nie wierć. Albo pani, nie wiem w sumie, kto tam remont robi na tym parterze. Tu muszę przeciąć, bo akurat jak jest, to jest o. Trochę do dupy, bo to zepsułam, ale dobra, trudno. Także mamy dwie paczki. Tu mamy Mati, a tu jest box atypowy. Może najpierw sobie otwórzmy ten opakowanie pod nadzorem. <laughs> Najpierw otworzymy sobie po prostu to, bo to takie śmieszne opakowanie. <laughs> Także najpierw otworzymy sobie box atypowy, tylko muszę jeszcze... Bo to jest... Jak to się otwiera? Moment. Jest jakieś skomplikowane. <laughs> Ja nie żartuję, to jest jakieś skomplikowane opakowanie. Po prostu trzeba z jednej strony chyba rozerwać. Chyba że tu się da. Aha, dobra, tak, okej, dobra, już mam, znalazłam. Okej, mam. Lata mi tu. Wow, trzecie. O, tym razem nie jest na fioletowym, tylko na czarnym tle. Także, <laughs> wow. Progres, no oczywiście naklejka musi być. Tu widzę, że naklejka jest z Cerbera. Możecie słabo widzieć, ale nie moja wina. <laughs> Znaczy moja, znaczy no nieważne. Wow. I tak spadło. Tak wygląda. Edycja to jest oczywiście diamentowa. Także jest widać kształt diamentu. Także ten. Teraz tu trzeba otworzyć. Zrobić dziury w samym boksie. Dobra. Ściągamy. Zimny jest, bo dopiero mama przyniosła, bo akurat wraca z pracy, więc miała po drodze, więc wzięła. Chciałam ładnie otworzyć, żebyście widzieli, ale...
Nie patrzę na razie, bo chcę, żebyście wy pierwsi zobaczyli. Tak to wygląda. I co my tu mamy? <laughs> Znaczy, to jest najgłupsze, bo na pewno jedyne, na pewno to, co chcę mieć w życiu, to na pewno bletki w domu. Jak nic. Nie palę. Ogólnie może jakbym miała się zaciągać, to może bym paliła. Ale nie umiem. Ale nie pogardzę, żeby zobaczyć, jak wyglądają nasze bletki. No sorry, no. Na luzie. Ten listek, no to nie będę wyciągać chyba. Listek startowy. No nieważne, no jest. Instrukcja składania origami. Także jest instrukcja składania origami. Nie wiem, czy widać, pewnie nie. Ale jest instrukcja składania origami. Diamentowa edycja bletek atypowy. 32 kartonowe filtry. King size slim with filters. Natural gum. Sprawdź inne produkty z departamentu palacza. Konopne owijki barwione naturalnym barwnikiem, dzięki czemu zapewniają czysty smak zawiniętej zawartości bletki. No fajnie, <laughs> fajnie, tylko nie palę, ale <laughs> fajnie, fajnie. Limitowane naklejki. Naklejki dedykowanych utworom z albumu. Naklejek. Limitowany starter pack naklejek dedykowanych utworom z albumu Atypowy. Zaraz sobie otworzymy. Tutaj mamy taką wlepkę. Jak się mieni ładnie. Tu mamy oczywiście, nie mogę wam pokazać, bo jest oczywiście kod zakupowy, z którego skorzystam również. Serdecznie dziękujemy za zakup limitowanej edycji albumu Atypowy w formie diamentowego boksa. Jednocześnie gratulujemy Ci znalezienia się w elitarnym gronie posiadaczy go. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni za Twoje wsparcie i cierpliwość w oczekiwaniu na dostawę tego wyjątkowego wydania. Jesteśmy niezwykle wdzięczni za Twoje zaufanie do naszej pracy. W ramach podziękowania chcieliśmy przekazać Ci kod rabatowy, który możesz wykorzystać przy kolejnych zakupach na Gugu Shop. Kod będzie dostępny do czerwca 2025, czyli tak samo jak było przy Cerberze roku, więc mamy nadzieję, że skorzystasz z niego, aby odkryć jeszcze więcej produktów dostępnych w naszym sklepie. Wpisz kod przy tym. Tak wygląda. Nie wiem, jak pokazać, żeby nie zdradzić kodu, bo nie dam wam tego kodu.
Takie ładne coś. Się ładne coś. No widzę, że tu jest jakaś płyta, tak? Jakiś cedek. Instrumentale. Fajnie. Na pewno będzie słuchane. Najpierw sobie... A, bo dobra, najpierw sobie otworzymy. Sobie przerzucę ten, bo no przyznam się bez bicia, nie znam dokładnie całego, znaczy no wszystkie piosenki znam, ale nie jestem w stanie powiedzieć, jaka piosenka należy do danego albumu. I to jest mój błąd niestety, przy Szpaku w szczególności. Tak żebyśmy się sobie mogli zobaczyć, skoro to jest dedykowane. Tu mamy, pierwsze to są takie dwie twarze. Na razie nie wiem. Tu jest takie coś. Sorry, ale ja tych postaci tak średnio kojarzę. Znaczy no Różowa Pantera i Szpaku, tak. Tu stoi sobie chopek z balonikiem. I znaczy to pewnie jest Szpaku, albo jakiś inny typek. Też nie wiem. <laughs> Sorry. To na pewno jest moje jojo, to akurat wiem. Takie ładne. Dosyć duże są te naklejki, także bardzo ładnie. To mogłoby być w sumie Lavender Town, ale nie jestem pewna. Chociaż w sumie on tu idzie przez jakiś las chyba, więc do town to nie ma za dużo. Nie wiem, może w krainie czarów? Nie, też nie, nie wiem. To będzie ja Yeti. Zdecydowanie tu jakiś Yeti, jakiś śnieg. To chyba będzie Lavender Town. Albo nie. Kiwie. Nie znam się. <laughs> Nie jestem jednak najinteligentniejsza. To mogło być w Krainie Czarów albo Alicja, bo Alicja w Krainie Czarów przechodziła właśnie przecież przy drzewie do jakiejś, chciałam powiedzieć komnaty, no powiedzmy. Tutaj ładne jakieś rysunki z dzieciństwa na ścianie przy kaloryferze. To będzie UFO, to bez wątpienia. I jeszcze taki pan. <laughs> Taki pan. Mówię, ja jestem akurat pod tym względem do najinteligentniejszych ludzi nie należę, ale należę do inteligentniejszych pod innymi względami.
Dobra, bo tak chcę to tu włożyć z powrotem tej folii, bo ja wątpię, że ja użyję kiedykolwiek tych naklejek, bo ja zawsze się boję używać tych naklejek, bo one są przecież jednorazowe. Także to jest taki mój strach lekki. Także ja po prostu te wlepki z tych płyt i tak dalej sobie kolekcjonuję i trzymam sobie w pudełkach albo na półce niektóre. Bo nie wszystkie się mieszczą w tym pudełku. I w ogóle już się mało tam co mieści i na dodatek nie wiem, gdzie jest te pudełko. Już 9 minut, a ja jeszcze nie otwarłam płyty. Ładnie, no boks położę przy boksach z płytą w środku. Boksa ogólnie, tak robię przynajmniej. Kiedyś będę wam musiała zrobić odcinek pokazujący wam całą moją kolekcję płyt. Boże, nie umiem tego włożyć. O, dobra, już. Całą moją kolekcję płyt, jak i po prostu półkę, jak sobie składuję, ale to musiał być nagrany odcinek telefonem. Także to mógłby być mały problem. I nie wiem, czy na tak nie przydałby się montaż. No i już zagięłam, super. Dobra, teraz przechodzimy do płyty. Płyta wygląda tak, następująco. To jest naklejone tu w nowej wersji graficznej z okazji uzyskania statutu. Także, aha, chciałam tak, żeby nie zepsuć folii i oczywiście zepsułam już. Chciałam, wiecie, chciałam otworzyć tak, żeby ta folia była jeszcze. Dobra, zrobię to inaczej. Inaczej sobie nie zostawię sobie całej folii, tylko sobie no, nie umiem teraz otworzyć. Jezus. To jest skomplikowane. Okej. Po prostu sobie to obetnę tu. Żebym pamiętała, tak, że to jest limited edition.
Dobra, mam. Zawalić folię. Bardzo ładne. Tak wygląda bez folii. Jak widzicie, mieni się. I z przodu, i z tyłu też. No oczywiście tracklista jest tak jak była, tak Alicja w Krainie Czarów, UFO, Szlam, Lavender Town, Zombie, Hinata, nieważne, dajemy grę wampirom i ja, Yeti, Mojo, Jojo. Tak to wygląda po otwarciu. No i tu mamy płytę, tak? Płyta wygląda tak, bardzo ładna. Tu mamy jakiś taki obrazeczek. Nie wiem jak, o widzicie, też się tak mieni ładnie. Gdzie pisze, że edycja diamentowa. Tutaj, aha, no. Wiedziałam, że tu trzeba uważać. Tutaj piszę, tutaj są takie te kolejne obrazki. No i mamy napis tekst, wokal Szpaku, featuring Biała z Palu Włodi, produkcja, mix mastering, realizacja, ilustracje i DTP. No i tu jeszcze jest taki obrazeczek. Nie wiem, czy widzicie Szpaku, który lata, biegnie, nie wiem, skomplikowany trochę. Tu widzę, że mam jakąś naklejkę. Atypowy, jaka ładna, taka malutka, bardzo ładna. No i tu oczywiście trzeba uważać, bo ja jestem debilem akurat w wyciąganiu i potem wkładaniu tego z powrotem. Mamy buklet. Przód, tył. No to zrobimy, słuchajcie, chyba do Mati EP będzie osobny odcinek. Więc jak ktoś czeka, to <laughs> może wyjść. Bo się nie wyrobimy. Tu mamy jeszcze naklejki. Sticker pack takie. No i oczywiście są teksty. I widzę, że obrazki są te same, które były przy naklejkach. No i przynajmniej już wiemy, co do czego było. A ja chcę tylko wiedzieć, co było do Lavender Town, bo to w ogóle nie umiałam dopasować. A wbrew pozorom grałam w Pokémony. No dobrze, ten las to szedł z tą. Tylko nie na mojej konsoli wtedy akurat, ale no grałam. Także to był unboxing atypowego, tak, w edycji diamentowej. Tak, patrzę, jak to było. Dobrze? Nie, nie, źle. Nie, bo to było tak, tak. Dobra, już złożyłam.
Atypowy. Tu położę teraz naklejki. Tu położę kodzik. Mam nadzieję, że nie widzieliście, bo tak migłam, że mogliście w sumie zobaczyć. Ledki. Wlepki. Dobra. Także to był unboxing atypowego. Teraz zrobimy jeszcze Mati, ale to w kolejnym odcinku. Także obydwa wlecą w tym samym czasie, więc luz.